Czołem ludziska! Z tej strony Staszek i Szynka, gramy dalej w Layers of Fear Inheritance. Moi drodzy, czas skończyć. Czas skończyć w końcu ten materiał, tę serię. Nie można ciągnąć krótkiego dodatku w nieskończoność. A mielibyśmy pewnie kilka słów takich podsumowujących na temat tego dodatku.
Ale poczekaj, jeszcze gry nie skończyliśmy, a ty już podsumowujesz?
Ale właśnie chcę powiedzieć, że podsumujemy na samym końcu, żeby nie robić tego teraz.
Ale w sumie już wiemy, co chcemy powiedzieć, chyba że coś nas zaskoczy.
Chyba że nas rzeczywiście coś mocno zaskoczy.
Bardzo zaskoczy.
Dziękujemy wam za sugestie, za to, że pisaliście w komentarzach, że tak naprawdę to długie wspomnienie, które teraz mieliśmy ostatnio na tapecie, jest takim wspomnieniem, które rzeczywiście miało wybory, że mogliśmy iść w stronę matki bądź w stronę ojca. W ogóle jakoś to do nas nie dotarło.
No ale wiecie, że my nie zauważamy takich rzeczy, jak gramy, tak?
Kompletnie. My się tu bawimy tak właśnie formą, robimy sobie jaja, więc no taka jest forma po prostu tej serii.
My tu gadamy, gadamy.
W sumie od razu wszystkich podejść do horrorów również w przyszłości. Zobaczymy po prostu, co z tego wyjdzie, tak?
Może.
Mam po prostu jeszcze dziwne wrażenie, że gra się bardziej tnie niż cięła się zwykle, więc
Niż zazwyczaj. I nie wydaje ci się, tnie się.
chyba wybaczcie, ale jeszcze zrobimy mały manewr, sprawdzimy, czy da się coś z tym zrobić. No dobra, jesteśmy z powrotem, wystarczyło po prostu usunąć zbędne programy, które siedziały na ramie, zrestartować grę i wszystko śmiga, więc jedziemy dalej. Widzę, że jest tutaj, pamiętasz, to chyba było z zakończenia podstawki. Trafiliśmy do miejsca, gdzie on miał dużo...
Nieudanych portretów.
Tak, swojej żony. Zobacz, ile tu ich jest. Jest tu naprawdę ich mnóstwo. Nie, możemy potem chodzić. Możemy chodzić po jaćce, no, na dobrą sprawę. O!
Boże, to straszne.
Kolejny obrazek, proszę bardzo. Obrazek przestraszonej dziewczynki,
Która boi się Jaćki.
która boi się jaćki. Albo o, może to jest ojciec, który rysował po prostu te.
W sumie patrząc na fryzurę, to może być ojciec.
Może być ojciec. Widać, że taki trochę nieuczesany, nieulizany. To jest fajny ciuszek, powiem szczerze.
Mhm.
Czy jednak to jest...
Dobrze wiedzieć.
To nie jest córka, tylko to była rzeczywiście matka. Tak więc, no dobra, lećmy, bo to nie ma co przedłużać już. Zobaczmy po prostu. To jest jeszcze jedno, jedyne miejsce, które nam przyszło do głowy, które jest puste. Wow. Aha! Chyba jest wspomnienie, zobacz, zawsze były zablurowane takie rzeczy.
To może obejrzyjmy najpierw resztę. A, tu już nie ma co obejrzeć.
No nie ma co oglądać, ten pokój jest pusty jak...
A przez okno nie da się wyjrzeć? Nie? Nic? Nie?
Nie. Nie, no zobaczmy w takim razie. Prawdopodobnie ostatnie wspomnienie, ponieważ więcej nie jestem nawet w stanie skojarzyć, czy tu w ogóle są jeszcze jakieś miejsca. Prawdopodobnie nie.
All right, young lady. Shall we continue? Right. Whatever happens, just keep looking at me and listen. Now, where was I? Ah, yes. The princess was all alone in the dark. And yet, she felt the... <clears throat> Princess, keep looking at me. And yet, she felt that the evil witch was lurking nearby. As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the corner of her eye. And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. The princess heard a fearsome growl. The witch had unleashed... <clears throat> As the princess moved, the growl got louder.
Co tu się odwala?
Mam wrażenie, że to miały być te straszne fragmenty.
No, dawno się tak nie bałem. Powiem szczerze.
Powiem ci, że ja też.
The witch had unleashed her familiar. As the princess moved, the growl got louder.
Pupkę?
Możliwe. Widzę jakiś problem z dobieraniem napisów do tego, co mówi. Zbigniew.
The witch had unleashed her familiar, the hellhound. <clears throat>
Chyba chodzi o to, że mamy chyba go słuchać i się nie ruszać, może nie rozpraszać.
No ale gdzie to nie dla nas w ogóle?
Monster sniffed at the air, its perky ears wary of even the slightest sound.
Tak, chyba o to chodzi, bo mówił patrz na mnie, no to chyba o to chodzi, trzeba patrzeć na niego, nie?
The princess remained motionless,
To może to końcowa scena?
Być może.
letting the monster pass. There was a stillness in the air. Eyes front, young lady!
Aha, mam... Czyli gra mnie jakby zmusza do patrzenia na bok, ale muszę utrzymywać wzrok na środku.
There was a stillness in the air. The princess breathed a sigh of relief. For a moment, it seemed like the worst was behind her, and yet she knew that it was not over. There was still danger nearby, waiting for her slightest move.
Pamiętaj, że każde z tych wspomnień mogła się obejrzeć w dowolnej kolejności, więc nie można powiedzieć, że to jest końcowe albo pierwsze,
Frozen in terror, she kept looking straight ahead.
No dobra.
nie?
No.
She heard a terrifying cackle. It was the evil witch herself. The wretched thing despised beauty and innocence, for she had neither. The hag was near, just outside of view, but our heroine didn't dare to look. She had to keep her head straight, lest she be cursed by the witch's foul magic. She could almost feel the chilling touch of the witch's hand at her neck. She felt the sudden urge to run away, but fought it with all her will, for she knew that was precisely what the witch would have wanted. And then, just like that, the chill was gone. She saw a glimmer of light over the horizon. The sun was almost upon her. It was almost dawn. It was And there! The princess stood triumphant in the sun, smiling as she... Wait. That's not right. Her face. Why is she still scared? Oh, God. I didn't mean to... Princess, I am so sorry.
No i przeraził mnie. Ale tak mnie przeraził, że normalnie drżę.
No, normalnie na zawał zeszliśmy.
It's just that, to him, reality was just a pale reflection of art. He was blind to the world, unless it was translated to him through a canvas.
Koniec gry?
Coś mnie wygasiło. Coś tu się teraz dzieje, nie wiem. Może to jest scena z... Okej, to było dziwne. Jakieś takie odchodzące drzwi może... Czekaj, a może to były te drzwi, które... Może pokazało nam to, gdzie mamy iść. Kojarzysz te drzwi, które były pokazane?
Może, nie?
One mi przypominały tylko te drzwi tutaj trochę. O, te drzwi mi przypominało.
No trochę tak, ale tu byliśmy przed chwilą.
A tu byliśmy, tu się skończyła podstawka.
Nie da się tych obrazków jakoś pokopać i poprzesuwać?
Pod piwo? Ty byś wszystko kopała.
Może coś jeszcze się...
Jak w kandla graliśmy, też chciałaś kopać tego trupka biednego.
Oj tam, oj tam.
Wszystko... Weź łopatę i kopno. Byłaś chyba w poprzednim wcieleniu chyba byłaś tym gravediggerem.
Dawaj łopatę. Kopaczem.
Czyli jak się nazywa ten, co kopie groby?
Mhm.
Grabarz, o właśnie. Tego mi słowa brakowało.
O, karteczka.
A to są szczurki, te jep, jep, jep już widzieliśmy.
To był jeden z bardziej pasjonujących momentów.
Oh, no, tak. Ale mówisz o tym wspomnieniu, które teraz żeśmy przeżyli.
Tak, to było niesamowicie pasjonujące, niemniej...
A tu... Ej, tu nie byliśmy. To nie były ostatnie drzwi.
No dawaj, no to dawaj, idziemy.
Tam widzę jeszcze obrazek. Tutaj, zobacz.
Cześć, obrazek.
Proszę bardzo.
Ojoj, płomyki.
Drzwi płonące. Kolejny obrazek, dobra, do kolekcji. Bardzo ładnie, tu są drzwi. A to nie były te drzwi pokazane, zobacz.
Możliwe.
Bardzo, bardzo przypominają te drzwi. A tu byliśmy?
Więc pójdziemy gdzie indziej.
Dokładnie. Nie, bo mnie jeszcze ciekawi, tutaj były fajne akcje przecież, związane z tą...
O, karteczka.
Proszę bardzo. Kolejny obrazek. Tu... Co to w ogóle jest?
Chyba nie czaję tego. Wiem, że dziecko siedzi w szafie.
Ona... A on chyba krzyczy na matkę. Albo coś takiego robi, bo ona się próbuje może chronić.
Matka jest chora, tak? A on na nią krzyczy i się wścieka.
No i tutaj, wiesz, to może być pokazane, że to jest walka pomiędzy zielonym po prostu alchemicznym zmysłem matki, a ognistym. To może być walka Pokemonów.
Temperamentem.
Tak właśnie.
Huh.
Nie można nic włączyć, nie?
U!
Muzyczki nie będzie?
I don't remember that being there.
Oho! I jest kolejne wspomnienie.
I can hear you out there. Please, please help me. It hurts. Oh, it hurts so much. I can't take it anymore.
Ale czego nie zniesie i kto? Matka czegoś nie zniesie?
No, chyba bólu w końcu ją poparzyło, tak?
Why won't you help me? Oh, you're just like your father. You don't care
Chyba nie zdążyłem
A.
about me.
zareagować.
You probably wish I was dead.
Czyli jak zwykle wybraliśmy najgorzej jak się dało.
Bo w ogóle nie wiedziałem, że coś się dzieje. Tutaj chodziło o to...
Ale nie martw się, oni nam powiedzą, jakie to były wybory.
Nie no, chodziło pewnie... Mogłem coś kliknąć, jakąś muzykę, coś, mogłem cokolwiek zrobić, pewnie...
I żeby mamę mniej bolało.
Tak, pewnie chodziło o to właśnie. A ja ciągle wybieram po prostu wybory, które wpływają bardziej na ojca niż na matkę. Znaczy, wiadomo, o co chodzi. O!
O! Jak do cholery można spieprzyć protezę, tak?
Podrywacze protez, proszę bardzo. Tu widać ślady po nich. Jak nic. Otwierałem już tę szafę, ona się sama zamknęła?
Tak? No bo taka jest, no.
Może wiatr jest, może jest przeciąg. Okej, no to ewidentnie to jest pokój matki, tak? Tu matka leżała chora. Wspomnienie, aha, ona mówi pewnie o tym, że tego tu nie było, chociaż...
Tak.
Ale...
To wygląda trochę jak obraz.
Z drugiej strony staliśmy po prostu obok tego, więc cholera wie, co tak naprawdę zwróciło uwagę bohaterki. Cholera wie, nie mam pojęcia. Zielonego!
Ale już nic tu nie można zrobić.
Tu już nic więcej się nie da zrobić.
No to idziemy stąd.
Zebraliśmy rysunki. I teraz to są pewnie drzwi ostateczne. To pytanie, czy chcemy ułożyć, czy to jeszcze nas wróci i pozwoli nam ułożyć sobie obrazek, czy nie. Zobaczymy. Przejdźmy przez te drzwi. A! Wow!
I don't know what I expected to find. A farewell note? A final will? What I found was an apology, expressed in the only language he ever truly knew.
Pewnie obraz.
At that moment, I could finally see my father for what he was. A man driven insane with sadness and guilt.
Mam wrażenie, że powinno tutaj się coś świecić, żebyśmy widzieli, co pokazuje nam kamera.
Trapped in this house, a nightmarish echo chamber of past mistakes and
A tu jest ciemno, nie? Nie masz wrażenia?
A włączałeś latarkę?
tragedies.
Ale ja tu nie mogę nic zrobić. To wszystko automat robi.
Aha.
Ona cały czas na coś patrzy, pewnie na jakiś...
F nie działa, jak rozumiem.
A place beyond hope, beyond redemption.
To jest przecież to miejsce,
Gdzie malowaliśmy wcześniej.
gdzie układaliśmy obrazki.
I knew what I had to do.
Spalić?
Prawdopodobnie. Aha, no fajnie, że to...
Podaj jej zapałkę.
Ale fajnie, że cokolwiek zobaczyliśmy. No.
I had given up trying to understand my father a long
O, świetnie czytelna
O, teraz...
time ago,
czcionka.
No.
Proszę bardzo, o co chodzi z tymi kurczakami?
Dla tych, którzy grali, a jest was tam trochę, powiedzcie nam, czy to naprawdę tak wygląda, czy jak zwykle u nas coś nie działa.
but I could finally forgive him.
Coś jest zwalone tutaj mocno. Widzieliście, no zobaczcie, no sam żółty...
U was też tak było?
Samo żółte, to coś...
Jakby słońce żygnęło.
Coś im nie wyszło z animacją chyba ognia. Oj, coś jest skopane mocno. Zobacz, w ogóle widzimy jakieś pokoje.
Ale zakładam, że to się pali, no pali się.
O, dobra, chyba chodzi o to, że coś jest nie halo.
Ale co, ona popełnia samobójstwo w tym domu?
Nie no, poczekaj, tu chodzi o to, że prawdopodobnie jest problem graficzny po mojej stronie. Albo po stronie gry ogólnie.
Tak, więc zapraszamy na wersję, której nigdy być może nie widzieliście.
Tak, to jest unikalna wersja, tylko u nas. Glitch
Jak nie jest żółto, to jest czarno.
na glitchu i bug na bugu. I teraz czas na napisy końcowe, nie, jeszcze nie.
Hey, princess. What have you got there? Oh, that's so lovely, sweetie. But why pink?
Bo jest unicornem.
A jaki miał być? Tęczowy? Aha. Powiem szczerze...
Także fajnie się gadało z wami. No właśnie.
Nie wiem, co powiedzieć, powiem szczerze. Biorąc pod uwagę to, że kompletnie nie poczułem końcówki, pomimo że zakończeń było kilka, ale ja nawet nie wiem, które zakończenie zdobyliśmy. Jakiś achievement był, ale...
Raz, że nie widzieliśmy, dwa, że po prostu nie wiemy, co się zadziało, trzy, kurde, mogliśmy wam to pokazać w poprzednim odcinku.
Mogliśmy to skończyć na tym odcinku numer 3 i mieć wreszcie spokój. Ale no kto wiedział, no kurczę, kto wiedział. No więc cóż, no.
Ale to mam wrażenie, że to zakończenie, które właśnie zobaczyliśmy, uruchomiło to ulewanie się złych odczuć związanych z grą.
Tak, ja czuję, że prawdopodobnie w tym zakończeniu mieliśmy zobaczyć wielki pożar.
Ja tak mam przynajmniej.
Ona być może stwierdziła, że wszystko trzeba spalić.
Może popełniła tam samobójstwo?
On, bez przesady, on jako ten malarz miał pokazać coś, więc on chciał pewnie pokazać w postaci jakiegoś obrazu, tak myśmy zbierali te karteczki.
No było tam przecież mnóstwo obrazów tej jego żony, tak?
A ona
Jej matki. Czyli to jest jakieś tam docenienie.
Ale no to on normalnie, nawet w podstawce było widać, że malował, tak, te obrazy. Chodzi o to, że nie widzieliśmy nic w finalnej scenie, ani na ścianie, bo ciemno, ani przy tym pożarze i w ogóle widziałem jeszcze jakiś dodatkowy pokój w ogóle, jakiś taki, gdzieś tam był z brzegu.
I w ogóle co to kurde było, no?
Nie mam pojęcia. No, gdybyśmy zobaczyli to tak, jak mieliśmy zobaczyć, prawdopodobnie wiedzielibyśmy, co to było, a teraz...
Ale może właśnie tak miało być. W co nie wierzę.
Ale nie no, to jest ewidentny błąd graficzny przecież, tak? No, trójkąty, żółty ekran... Nie, to miał być pożar na pewno, ale coś im nie wyszło.
Nie no, w ogóle co to było? No dobra, ale reasumując, nie wiem jak wy, ale ja to się na tym dodatku wynudziłam.
No, elementy strachliwe były, tak jak pisaliście w komentarzach, najczęściej kiedy niespodziewanie wrzucałem jingle w postaci suchara albo jakiegoś innego syfu, więc to tyle.
Tak szczerze mówiąc. A tak dobrze by tu współgrał Panic Mode nowy.
No właśnie, tylko że nie, no to co ma panika do strachu, to zupełnie inne rzeczy.
Ale gdybyś gdzieś spanikował, wrzuciłbyś, to przecież oni by się przestraszyli najbardziej tego twojego Panic Mode'a. I tego dźwięku, tak.
A, no z klaksonem, no właśnie, no więc słabo, no powiem szczerze, O!
Podstawka chociaż miała jakieś emocje.
I super, nie ma kontynuu, więc nie mogę wrócić i sprawdzić, jak ułożyć te obrazki. Nie no, ekstra. <laughs> Kolejny plus dla dodatku, jak nic. Nie no, mi się dodatek nie podobał też kompletnie. Początek był obiecujący, gdzieś tak do połowy, ale to pewnie dlatego, że bawiliśmy się przy tym na sucho.
Tak, raz, że się nabijaliśmy, a dwa, że liczyliśmy na to, że za chwilę w końcu coś się rozkręci, coś się będzie działo, będzie jakaś jaćka, pupkel, szkielet, czy w ogóle nie wiem co, tańczące ściany.
Biorąc pod uwagę właśnie fakt, że podstawka właśnie jakby narobiła sporo takich naszych własnych memów, tak?
A cokolwiek. No przecież tam była jaćka.
Jajaćki, pupkele, właśnie to, co wspominasz. Więc było sporo takich elementów, które myślałem, że fajnie rozwiniemy w tym dodatku, a tutaj okazała się, że taka mizeria i to jeszcze ze starych ogórków i ze śmietany przeterminowanej. I cebula, a cebula to prosto z tego królowego, cebulowego króla z Overcookeda.
I bez koperku. Królowego. Mhm.
Więc słabo, no bardzo słabo, bardzo jeszcze w ogóle te bugi w ogóle zepsuły jakikolwiek efekt końcowy.
Jesteśmy zawiedzeni, bo Layersy w sumie nam się podobały.
One były spoko. W życiu bym chyba, jakbym kupił dodatek faktycznie, a nie go dostał jako gift, to byłbym jeszcze bardziej zawiedziony. No w sumie niby to jest ile tam, 5 czy 6 euro, no ale 5, 5,5 euro? Nie pamiętam. W każdym razie słabo.
A ciekawa jestem, jak to wygląda z perspektywy osoby, która rzeczywiście wczuwała się w tę grę, zastanawiała się nad wyborami, myślała nad tym, co robi, analizowała grę.
I być może grała dwa razy.
Tak, i być może wtedy to było naprawdę fajne i sama podstawka i ten dodatek to mogło być ciekawe, a u nas to było takie, kurde, no to tu idziemy, tu coś, coś, wiesz co, nie ponabijaliśmy się i o, koniec.
Ale Layers of Fear miał być straszny, tak? Znaczy w sensie, to jest przecież horror. Dodatek też jest horrorem, tak? To nie zmieniło nagle gatunku.
No u nas to komedia horror, ale <laughs> nawet tego się nie dało zrobić.
Ale nie, chodzi mi o samą grę, że miała być horrorem, a na dobrą sprawę nawet podstawka nie miała elementy swoje. Miała momenty, faktycznie były spoko, takie typowo horrorowe. Horror light, więc to w ogóle mi się też podobało pod tym kątem, że to nie był straszny horror.
Nie wiem, czy to było light, czy po prostu byliśmy tak zajęci innymi rzeczami i gadaniem głupot, że nas to nie bało.
Nie martw się, ja byłem na tyle...
Nas to nie bało. Boże, gadam po twojemu.
Ja <laughs> na tyle jestem podatny, że wyczułbym, że to jest mocny horror. No, bez względu na to, czy widać było po samej grze, jak oglądaliśmy.
Jesteś podatny.
Już biorąc pod uwagę fakt, pomijając w ogóle fakt tego nabijania się z horroru, czy w ogóle z samej gry, to były elementy straszne, ale nie jakieś przerażające, więc moim zdaniem, jak dla mnie to na plus.
Nie, nie, to nie było tak, że nagle ktoś nas z piłą tarczową gania, tak?
Tak, to nie było mnóstwo krwi, która się lała. Wiadomo, że do Jaćki można było się przyzwyczaić po pewnym czasie i ona tak naprawdę była już po prostu tylko postacią. I tyle.
Ale jakbyś grał sam, to byś się bardziej bał.
Wydaje mi się, że tak, jakbyśmy grali, jakbym grał sam, po ciemku, ze słuchawkami, nie nagrywał i wczuwał się w grę, sądzę, że na pewno większy efekt by na mnie to wywarło. Mimo wszystko,
A to nie przy Layersach, jak nagrywałeś sam, kot ci nagle miałknął za plecami?
tak, i mnie to troszkę, że tak powiem, zdziwiło, bo nie wiedziałem, czy to kot, czy drzwi miauczą na przykład w grze, ale Tak było, faktycznie, więc to zupełnie inne wrażenia byłyby rzeczywiście z solo.
Delikatnie mówiąc.
No ale skupmy się na dodatku, tak? W sumie, znaczy skupiliśmy się już na dodatku, tak? No jest słaby, jest słaby, mógł być lepszy, no właśnie dlatego nie ma chyba sensu już szerzyć tego hejtu.
No właśnie nie chcemy się skupiać, bo będziemy się nad nim pastwić, szczerze mówiąc.
Nagraliśmy, bo nagraliśmy Layersy.
Obiecaliśmy, że będzie do końca, to do końca.
Jak obiecaliśmy właśnie, że będzie dodatek, to na pewno go gramy, więc go ograliśmy, mamy za sobą. Szkoda, bo mam takie poczucie, że po prostu, że odbębniłem. Odbębniliśmy. Nie ma poczucia tego, że o! O, przeszliśmy dodatek, jest fajnie, jest super.
Tak, nagrywajmy dalej, nagrywajmy dalej.
Zróbcie jeszcze jeden, to na pewno nagramy, nie? No nie ma takiego efektu, więc no...
Nie, ja nawet gdzieś w połowie tego dodatku się zastanawiałam i proponowałam Staszkowi, że może tak dyskretnie podmienimy ten horror na inny horror, może będzie ciekawszy.
<laughs> Ale to byłoby głupie, zobacz, zostało nam, ile to, 10 albo 15 minut i zostało gameplayu, nawet pewnie mniej, jakby się spieszyć.
Nie, no dobra, no chcieliśmy wam pokazać do końca, pokazaliśmy, ale naprawdę przychodziły do głowy takie myśli, że kurczę, zmieńmy grę.
To nie można urwać. Tak. Więc naprawdę cieszę się, że mamy to za sobą i możemy następny wtorek na przykład zrobić inną grę albo po prostu przeczekać, tak?
Inny horrorek.
Bo będziemy na pewno was jeszcze pytać na Ilaminatach, ale możemy też zadać od razu to pytanie tutaj. Czy mielibyście pomysł na inny horror? Na lepszy horror?
I czy w ogóle chcecie horrory?
Poczekaj, na lepszy horror, który chcielibyście, żebyśmy razem ograć?
Ograć?
Gdybyście wy chcieli, żebyśmy my w to zagrali. Chodzi o horror, ale nie jakiś stary horror taki, który znowu wszyscy ograli, wszyscy znają, no bo szkoda czasu mi się wydaje. Może jakiś nowszy horror, bo ja się kompletnie w tej jakby materii nie wyznaję. Wiem tylko, że Agony wyszło ostatnio, jakieś demo takie mega straszne, jakaś wizja piekła, coś tam, ale to już jest nie ten typ horroru. Nie chcielibyśmy, żeby tam się krew lała.
Nie chcemy żadnej piły mechanicznej i potopu.
Tak. Nie chcemy też gier pokroju Adama Wake'a, bo...
Flaków.
Alana Wake'a, bo ja po moich doświadczeniach stwierdzam, że Alan Wake był słaby i mnie to w ogóle nawet nie bawiło. Miałem grę, grałem, nie przeszedłem i nie polecam. Coś właśnie, coś jak Layersy, może z większym dreszczykiem emocji, ale właśnie nie żadne piły tarczowe i wiecie, wbijanie i bebechy lecą, czyli Outlast też odpada. Może jakaś inna niszowa, może jakiś, kurczę, tytuł, który jest rzadko ogrywany na YouTubie, a...
Fajny horror z pomysłem.
Tak.
Niekoniecznie chodzi o to, żebyśmy się bali i w ogóle, żebyśmy nie chcieli nagrywać kolejnego odcinka, bo przecież zajdziemy na zawał.
Nieliniowy. Ale właśnie nasze zadanie, znaczy myślę, że to jest całkiem ciekawa forma, że my chcemy się ponabijać z horroru, właśnie o to chodzi. My chcemy nagrać, przynajmniej ja chcę cały czas nagrać dalej, po Layersach, jakby propagować cały czas ten wątek.
Horror dla tych, którzy nie lubią się bać.
Grandka na sucho, tak, horror na sucho. Bo to jest w sumie taka, wydaje mi się, że to jest właśnie ta odskocznia, że to nie jest kolejny youtuber, który nagrywa horror, tylko to jest youtuber, który nagrywa horror po to, żeby zrobić z niego bekę. Na sucho.
Tak, ale właśnie popłynąłeś dalej, a ja na samym początku chciałam tak, dokładnie tak, chlupaj tam sobie.
Chlup, chlup, chlup.
A ja chciałam zapytać, czy wy w ogóle chcecie horror, no ale teraz to już jak się tyle nagadaliśmy, to chyba trochę bez sensu.
Bo ja się zastanawiam, czy horror jest tutaj mile widziany, czy on tak dalece odbiega od tego wszystkiego, co masz na kanale, że w ogóle gdzie? Staszek, horror, weź ty coś tam zmień.
No ja nigdy, dlatego ja nie chcę nagrać horroru w klasyczny sposób, ale to ten...
Ale my się nie nadajemy do klasycznego sposobu na horror.
Nadawalibyśmy się, gdybyśmy się wczuli, ale ja w założeniu nie chcę się wczuwać w horror, więc jakby właśnie od tego wychodzimy, tak? Czyli nagrać coś znowu z bekowego. No właśnie, z tym horrorem to jest właśnie tak, że widzimy po wyświetleniach, że Layers of Fear, tak samo podstawka, tak samo to rozszerzenie, to DLC może bardziej, ogląda się najmarniej, <laughs> prawda? Czyli, no ja się nie dziwię, tak? Więc chciałbym zwrócić uwagę na to właśnie, że dlatego chciałbym zmienić grę, żeby to nie była gra, która została już tak mega ograna, że nikt tego nie ogląda, tylko właśnie znaleźć jakiś taki nietypowy horror, który no jednak przykułby też uwagę większej publiczności, tak? No bo tutaj oglądają tylko ci, którzy chyba rzeczywiście widzieli Layersy i głównie chyba dlatego, że my pierdzielimy tu głupoty, to oglądali. Tak mi się wydaje, to ja to uśredniam, to wiecie, no.
No właśnie, ale mnie też ciekawi, czy ci, którzy nie oglądają, to już oglądali i mają tego dosyć, czy na przykład grali i uznali, że to jest beznadziejne, czy zaczęli oglądać w naszym wydaniu i stwierdzili, że Boże, oni pierdzielą głupoty, w dodatku gra jest beznadziejna, weźcie to wyrzućcie.
No dobra, no faktycznie, no możecie dać znać, tak? Czy rzeczywiście widzicie jakikolwiek inny horror w naszym wykonaniu, czy po prostu mamy zostawić tę formułę i faktycznie od niej odejść i po prostu grać koopy, tak jak Overcooked czy Human Fall Flat. Może na tym powinniśmy poprzestać i tyle. W każdym razie, dobra, nie przedłużajmy już bardziej, możemy pogadać jeszcze o tym w komentarzach, bo nasze podsumowanie pewnie jest dłuższe niż cały gameplay.
Nawet na pewno.
Niż cały gameplay tych Layersów, wszystkich chyba nawet, żeby było. Nie dobra, nie no, gameplay.
Który mnie tak dzisiaj masakrycznie zawiódł, że nawet nadal nie mogę tego przeżyć.
Tak, bo myśmy się, wyobraźcie sobie, nagrywamy to w poniedziałek wieczór, więc w ostatni możliwy moment, w którym możemy to nagrać, bo po prostu nas kompletnie nie ciągnęło, żeby to nagrywać. Kompletnie. I potwierdza to, co widzieliśmy na samym końcu tego dodatku, że jest po prostu kupa i to taka śmierdząca bardzo.
Niestety jest tak, jak przypuszczaliśmy.
Śmierdząca zgniłą farbą, o. Właśnie, więc mimo wszystko dziękujemy wam bardzo za to, że byliście razem z nami do końca. Wybaczcie, że ten odcinek jest taki rozlazły i w ogóle nieśmieszny i żadnego suchara pewnie nawet nie było, bo no, nawet nie było gdzie się rozbiec. Tak? Rozbiec? To jest dobra odmiana? Nie było jak nabrać rozpędu, bo to się od razu skończyło, jeszcze te bugi, glitche i elementy straszne, które były bardziej komiczne niż straszne.
Może być. Dlatego na pocieszenie zapraszamy na inne serie, na Overcooked na przykład.
Tragikomiczne. Tak, wbijajcie na Overcooked, zobaczcie sobie Human Fall Flata, to są wesołe gierki, na pewno jeszcze jeden koop się pojawi, mamy już w planach co najmniej dwie gry do pokazania.
No, jest ich dużo w planach.
Dwie teraz jestem w stanie skojarzyć, może będzie ich więcej. W sumie, no tak, my tak w dużo gier w koopie sobie gramy tak po prostu. Niektóre stwierdzamy, że o, to się nada na serię, to się nada na pokazówkę, to się nada na minigraszkę, może kiedyś, to się nada na Patronite'a, prawda? Zobaczymy. Koniec tego pitolenia. Dziękujemy wam bardzo za wytrwałość.
Za wytrwałość.
I wsparcie w komentarzach.
Za wsparcie w komentarzach, za hinty, za to, że powiedzieliście, jak tak naprawdę działa system tutaj w tym dodatku, że była droga matki, droga ojca i w ogóle. I dzięki bardzo. Jak wam się podobało, zostawcie lajka oczywiście, standardowo. <laughs> Tak na pocieszenie.
Zróbcie to, no.
<laughs> Chociaż jednego.
Niech tam będzie z 1000 wyświetleń i ze 20 lajków.
Jak będzie 50 lajków, to startujemy.
To obiecujemy, że nie będzie więcej layersów.
Nigdzie nie będzie właśnie tak, o. Dobra, miałem inny pomysł, ale zgasiłaś mój pomysł oczywiście, więc niech będzie.
Dobrze, wytnie się, to zaraz mów.
Trzymajcie się, wielka piona i do zobaczenia w innych seriach. Cześć!
Cześć.